Już pokażę wam, które Robuxy będę kupowała. Będę kupowała... Tej bym nie kupiła, bo to jest 300, tych najdroższych bym nie kupiła, bo to jest aż 300 ileś złote, tych prawie największych te od tych wyżej od tych, co przed chwilą, od tych też bym nie kupiła. Też są drogie, a te nie wiem, ile kosztują. Te mama powiedziała, te 800 Robuxów mama powiedziała, że by nie. No to jak sobie będę kupowała 400 Robuxów. Robuxów chyba sobie kupię. Część tych Robuxów sobie kupię i no ten Robuxów kupię. I może następnym razem mama się zgodzi na 800 Robuxów, ale nie wiem. Wrócę do Was, jak już będą kupione. Już Wam pokazywałam, ile sobie kupiłam Robuxów. A to mam tyle. To jest cudowne udowodnienie 400 Robuxów.
Tak.
Tak wam mogę to udowodnić. Jedyna rzecz, którą umiem udowodnić, bo jak niby mam inaczej udowodnić, teraz wchodzimy sobie w shop. Poszukamy tu.
Będzie kupowanie.
Co to jest? Nie widziałam nigdy tego, ale to jest brzydkie.
To jest wersja premium.
Tak, to jest wersja premium, ale jest moim zdaniem bardzo brzydkie. Bym powiedział, dobra, tutaj są za darmo rzeczy. No dobra. Czy tutaj będą same za darmo? Nie. Co? Poczekajcie, czyli żeby to coś kupić. Patrzcie. Na to te okulary, no tak, kupić sobie za 300 ileś i jeszcze potem
Jej!
1000 robuxów. No normalnie to jest coś normalne.
Jestem zadowolona!
Normalnie, no a to normalnie już to coś, o to.
Uuu, super.
Zombie to normalnie już jest przesada.
A nie, bo są jakieś limitowane rzeczy. Nie, nie oglądamy. Chodź, wejdziemy w charakter.
Premium, a może w premium wejdźmy, bo w premium były takie dosyć tanie rzeczy, widzisz? Takie dosyć tanie te w premium, więc może coś będzie fajnego w premium. Dosyć taniego. Bo ja no, będę kupować tylko tanie rzeczy.
Bo Kamilko to jest Grażynko, Krystianko, zwłaszcza włosy, czy one są ładne. Maseczka kotka.
Zobaczymy o te kłaczki, bo one, nie wiem, są brzydkie trochę.
A jak makaron.
Jakieś takie maseczka dosyć droga, moim zdaniem, jak na maseczkę. Maseczek też trochę taki drogi, więc No, będę czegoś innego szukała.
Ale były słuchawki chyba jednorożca czy coś takiego.
No, ale nie będę też ich kupować, bo też są ociupinkę drogie. A te kłaczki takie, bo 79 to w sumie nie aż tak dużo, ale no trochę słabe.
To są tam te same, tylko brązowe z blond grzywką.
Bym powiedziała, ale czegoś jeszcze tu poszukamy.
Taką jakby grzywką, są pasemkami.
Może po prostu będziemy już chodzić w, no,
Tutaj są, to są ciało i tu mamy włosy.
leciło, bo hair. Dobra, te sprawdźmy. No net okej, ale do tej twarzy na pewno nie pasują, to po prostu by się założyło taką, no emotkową, takie jakbym. Ale na razie czegoś innego poszukamy, czegoś ładniejszego.
Czego Kamilka będzie chciała? Co będzie chciała?
To ma dobrą cenę, ale jest takie średnie. Przyznaj, że to ma bardzo... Sprawdźmy. Może być w sumie, ale jeszcze czegoś poszukamy, bo to jest dosyć na górze, więc będzie potem prosto do tego powrócić. O te dwa kucyczki może? Nie, jakieś dziwne są.
Takie niskie bardzo.
No mega niskie. Ja wolę trochę wyższe.
Te kucyki.
O, to ładne to chyba będzie. Nie, jakieś takie jakieś kluski ulizane.
To wygląda jak taka fryzura prawie wszystkich dzieci ze szkoły. Zaczeszemy za ucho, wyjmujemy dwa pasemka i jest super.
O, jakiś interes. Sprawdzamy te mega tanie. Nie, te mega tanie są jakieś takie...
Wygląda, jakby ona tarzała się głową po poduszce.
A może to? Nie, jakieś takie dziwne.
Kamilce chyba żadne włosy się nie będą podobały.
Nie, na pewno jakieś mi się spodobają. Te są nawet okej, ale jeszcze popatrzymy jakieś inne.
Oczywiście, tak popatrzymy.
Pewnie ten filmik będzie dosyć długi, więc może nie wszystko nagram. To na... Ja o tym pomyślę, bo nie wiem, czy w sumie tyle robuxów wydawać, czy w sumie nie. Pytam się Kalinki, czy to sobie kupić, czy jeszcze czegoś poszukać, bo ona teraz poszła do kuchni, więc do niej pójdę. Kalinka. Proszę mi powiedzieć, czy to by się opłacało.
Jeżeli tobie się to podoba,
Ale można jeszcze trochę popatrzeć rzeczy.
a po ile to jest?
70, albo 70, albo 75. Po prostu 70 robuxów.
Tak, to się opłaca.
Dobra. Jeszcze te są nawet ładne. Te są już po 75, ale są takie troszeczkę moim zdaniem gorsze.
A ja, jak ja będę kupowała, To wy zobaczycie, że ja mam trochę więcej robuxów.
Tak, ale tylko o 6.
Cicho bądź, nieprawda.
No powiedz, że to prawda. Przecież to prawda. Stwierdziłaś, że jednak nie chcesz tamtych.
Później zobaczycie, czy to...
Kenka stwierdziła, że jednak nie chce tych 800 robuxów, no bo stwierdziła, że jednak to jest więcej złotych niż pokazywali w internecie.
No bo na serio pokazywali więcej w internecie.
Mniej pokazywali w internecie.
No tak, mniej w internecie, a to pokazuje więcej. Więc to nie jest...
O 10 zł. To prawda, to nie jest dużo.
A to zdzierstwo.
No właśnie, to jest dzierstwo. Coś jest ładne, ale takie trochę drogie, więc ja tego nie będę kupować, bo aż 100 robuxów to sobie nie wydamy. Na kłaki. Ja mówię, że do 75 możemy wydawać na kłaki robuxy. Najlepiej było, jakbym jakieś ładne po 50 robuxów znalazłam. Bo te takie po 50 robuxów są trochę takie słabe. No ale może coś będzie i w tym filmiku nie mówiłam cześć.
Było. Cześć, dzisiaj będziemy coś tam kupować.
No tak, ale to powiedziałam nie na początku, bo jeszcze przed tym zrobiłam takie coś, które Robuxy sobie kupuję.
Okej, no więc macie cześć dopiero.
No, troszeczkę później.
Nieważne, zapomnijcie. To jest kłamstwo.
No tak, to jest kłamstwo, to jest kłamstwo. To kłamstwo. Dobra, na razie może czegoś innego niż kłaki poszukamy, bo w sumie kłaki mam nawet okej.
A kłamstw się nie powtarza.
Dobra, głów jakieś nie będziemy kupować. Może jakieś buźki. No za 150 takiej buźki nie kupię, która do tego jeszcze wygląda na osobach bardzo strasznie. Na buźkę wydaję do 50 zł. Do 50 robuxów. No na przykład to jest po 10 robuxów, no i tak cudownie to wygląda. No Kenka, jak twierdzisz, czy to kupować, czy tego nie kupować? 10 robuxów.
Nie wiem, możesz kupić.
Tylko 10 robuxów. Kupić to sobie po 10 robuxów? W sumie chyba nie. Bo ja w sumie mam dużo. Nie, dobra, już na tym filmiku nie mogę być w sumie.
W sumie to ty nie możesz tego mówić.
No to chyba nie to będę kupować. Bo te buźki są w sumie... Dobra, już nie mogę. Te buźki są trochę tańsze, ale... Chyba mi nie jest potrzebna buźka. To może w body wejdziemy. A nie, już jesteśmy w body. To.
No tak, to jest to takie dziwne kucyczki to są. Może taką czapę? Nie, jakaś taka mi nie pasuje ona do mojej postaci.
Jest jakaś tam czapa.
No, ta rybacka. Rybacka. Taka. T-shirt o. I tutaj poszukam może jakiegoś t-shirtu taniego. Jest Nezuko.
Pokaż.
Ale na pewno do siebie tego nie kupiłam. Po 10 tysięcy.
O, przykre.
No, czyli tak jakby 300 ileś tam złotych, nie pamiętam już ile, ale ileś tam. Normalnie moim zdaniem to jest troszeczkę mała przesada. A twoim?
Jest.
To jest troszeczkę duża nawet przesada. Dobra, jakieś tutaj te kłaczki w sumie... Tak, jakieś kłaczki sobie kupię, bo nic innego takiego nie znalazłam, co sobie kupić, więc no... Te kłaczki będą, no takie. Tylko sobie poszukam któryś takich jakichś tych a po 50, nie, jakieś takie są. Co to usuwam. Które to były? Szukamy. Które to były?
Nie wiem, co to było.
To było później na pewno. Muszę zwrócić uwagę, jakie to kupię. No dobra. Myślę, że o tak kupimy.
Okej.
To chyba. No na razie teraz mam 330 robuxów i już chyba na razie nic nie będę kupowała, no bo te robuxy trochę zaoszczędzić, więc nie wiem, co czy jeszcze coś kupię w tym filmiku. Na pewno Karolinka będzie kupować. Te kłaczki układamy. No o. Dobra, tą buźkę damy. A pasuje do tego. Rękę tą zostawimy.
Co to tu dzisiaj było?
Nie wiem, zapomniałam wyłączyć. I coś tam. Nie wiem, Kinka, co sądzisz, te nóżki dać? Czy te?
Nie wiem, która wolisz.
Jakoś ja wolę te, ale Kinka mi ciągle zmienia ona te.
Mhm.
No, chyba dam ten.
Nikt prawie tych nóg nie używa, ale ja mogę być trochę inny. Bo tak mój skin wygląda. Awatar. I proszę, jak ktoś chce, to może nie, to proszę was, jeżeli ktoś chce mieć mnie w znajomych, niech mi napisze w komentarzu, jak się nazywam na Robloxie i ja go spytam. Ja się nazywam Kamilka, Marta. Tutaj to jest moja siostra.
Ej, Kamilka, na 100% na was
Tak. Ja chcę, na każdego się nie zgadzam, ale jak jesteście moimi widzami, to się zgodzę. Może zrobić takiego TikToka. Kto chce ze mną pograć w Robloxa. To jest ta Jessie, to jest moja przyjaciółka. Tam. Jessie, pozostałych osób chyba nie znam. No i Fari Kari to moja siostra.
To ja.
Fari Kari Rim Fari Kari 231. Możecie pewnie ją też pytać i może ona też się zgodzić.
Tak, zgodzę się, dobra. Idziemy kupować.
Czyli się wylogowujemy z mojego konta na mojej siostry konto.
Tak. Dobrze, więc już kupujemy te rzeczy. A ja nie tu weszłam. Dobra, kupujemy coś. Kupmy jakieś ciuchy najpierw. Jakieś proszę normalne ciuchy. Tylko jaki by tutaj ciuszek wybrać? To jest drogie. To jest ładne, to jest za drogie, więc nie.
No już powróciłam, bo mojej mamie coś sobie mówiłam.
Tak. To.
O, masz ten sam ciuch na sobie?
Mhm. Możecie go sobie kupić w...
Że my będzie... Ej, tu są takie ciuchy do kupowania? Nie zauważyłam. Jaki ten piękny!
Szukamy ciuszka.
Ej, jeszcze się zalogujemy na tym filmiku na moje konto, żeby jeszcze coś tam...
Ale ten ciuch jest tani. Kupujemy go.
Ile?
8.
O matko, ja też go sobie kupię normalnie.
Ale ona krzyczy.
No nie jest taki tani! Ja specjalnie tak powiedziałam.
Jezu.
Ej, a tamten ciuszek z... No... Ten z dziurawymi spodniami ile kosztował? Ten z bluzką z motylkiem.
Czekaj. To.
Tak. A czekaj, jeszcze sobie mogę tutaj coś sprawdzić.
9, 8. Ona mi nie pozwala sami sobie kupić. Ale i też 9, to jest 98.
Nie, chcę to sobie zobaczyć. No sobie sprawdzałam tylko, czy to będzie mi się opłacało czy kupić.
Tylko mi nie daj kupić.
Kupiliśmy tamto, teraz coś... Może kupimy takie prestiżowe oksy, nie wiem.
Ja nie zauważyłam, ja nie mogłam znaleźć dodatku. Więc ja jeszcze sobie kupię coś po filmiku, albo jeszcze na filmiku.
Takie oksy, ej, powiedzcie, czy te oksy są prestiż.
No są nad prestiż.
One są takie drogie, nie wiem, czy jak 80.
Ile? Nie no, z okulary moim zdaniem to przesada troszeczkę.
Nie wiem, jeszcze patrzę. A czemu to jest tego tak mało? Jeju. Jest jakoś mało strasznie.
Ja może jeszcze sobie kupię w Royal Heights ociupinkę hajsu. To coś pomyślę.
Ja sobie zakupuję hajs.
No bo po prostu w Royal Heights w poprzednim, czy tam przed poprzednim, już nie pamiętam, na filmiku, no mówiłam, że zbieram na różne rzeczy.
A możemy jeszcze takie, a one są trochę dziwne.
Ładne są moim zdaniem nawet, a po ile?
Po 55.
A, no to trochę dużo jak za oksy moim zdaniem.
Są brzydkie.
No jakaś Hello Kitty.
Hello Kitty.
Ja nie mówię, że ja nigdy nie lubiłam Hello Kitty, no nie powiem.
O nie, my kiedyś ją lubiłyśmy.
No tak, ale... O, jak przed koronawirusem.
Mhm.
No ale no, już tam się tak trochę znudziłem.
Ale nie to już dawno się znudziła. Tak samo jak Teletubbies, Teletubbies.
Nie, Teletubisie są fajne.
Teletubisie nie są fajne.
Są bardzo fajne Teletubisie. Teletubisie nie chcą mówić papa. Tata mi to puścił ostatnio.
Po co on się puścił Teletubisie? O co mu? Są głupie.
Bo myślę, bo jak miałam 6 lat, to dalej lubiłam. Jak miałam 7, dalej lubiłam. Jak miałam 8, dalej lubiłam. No i tata mi puścił.
A ty to dalej lubisz?
Tak, to jest cudowna bajka. Dobra, jest do oglądania. Może kiedyś skomentujemy Teletubisie.
Nie wiem.
Tylko to będzie bardzo nudne zapewne, no bo wiecie.
Bo ta bajka jest nudna.
No, brakuje nam chyba już tylko 3 subskrypcje do specjalu. No, a jeżeli dzisiaj wbijemy, no to jutro nagramy filmik, no bo chyba że zdążymy dzisiaj, to dzisiaj nagramy, jeżeli dzisiaj będziemy mieć 10 subskrypcji, a jeżeli, a zresztą przecież nie musimy mieć 10 subskrypcji, bo nie wiadomo.
Raczej jutro. Raczej jutro.
Osoba z TikToka mnie zasubskrybowała, bo dlatego mam teraz 7, nie 6, bo jakaś osoba z TikToka mnie zaobserwowała. Nie wiem, czy mówiłam TikToka, chociaż mówię zawsze TikTok albo TikTok.
Kupimy sobie takie piękne łażenie.
A tutaj teraz ja przez chwilę pobawię tutaj Lego.
Bardzo dziwnie ona się tym bawi. Ona tu chce zniszczysz to Lego.
Nie, ja kurz zdejmuję teraz. Ja teraz kurz zdejmuję.
Co ona...
Patrz. Kurz, bo tu jest dużo kurzu.
Jak ona dziwnie zdejmuje kurz.
Dobra, może palcem zdejmę. Nie ludzikiem.
Dobrze, dobrze, zdejmuj sobie.
I idź spać.
Ja nie.
Ale ja mówię do ludzika Lego.
No usypia ludzika Lego.
No i wstawaj. Wyproś tego bobasa z kolejki plus 18.
Co ty tam kurczę masz? Takie nie, no.
Bobasie, ty masz 18 ty masz 18 dni, a nie lat.
Dlaczego tu jest tak mało rzeczy do kupienia?
Bobasie, ty masz 20 dni, nie lat.
Chciałabym tą maskę. Ale nie będę jej kupować.
Piękna, ten bobas myślał, że to jest plus 18 miesięcy, bo on, znaczy, że to jest plus 18 dni, bo on ma 20 dni.
Dobra, już nic nie dokupujemy sobie.
A ile to jest stało Robux?
238, już nic nie kupuję, bo już nic nie potrzebujemy.
Bo może kiedyś tutaj się coś też będzie chciało lepsze całość, prawda?
Zabieramy te rękawy.
I teraz jeszcze za chwilę się zalogujemy na moje konto, bo jeszcze chcę sobie
Dobra, tylko chcę dać...
ten piękny ciuch sobie kupić.
Nie, ja jednak
Jest nawet ładny, a jest tylko po 8 robuxów.
jest taki jeden problem, że ja jeszcze jedną rzecz muszę kupić. Inną bluzkę. Jakąś.
Ale będziesz miał jeszcze troszeczkę robuxów. Jeszcze trochę. Ja to możesz sobie kupić 80. Niech mama się zgodzi.
Tak, może 100 lat.
Euro 80 Robuxów jest taka po 5 zł. Wiem, że to bardzo dużo, to znaczy mało, ale dużo to mało.
A Kamilka chyba lubi denerwować.
Co mówisz?
Nic.
Że ciebie coś denerwuje?
Że ty lubisz denerwować swoich widzów.
Mnie nie denerwuje.
Tak! Jak ktoś oglądał odcinek zrobienia Teamu X w Simsach, to pamięta, jak ona waliła telefonem. To wcale nie było denerwujące, nie.
Tutaj ja sobie zaplątuję piżamkę. Patrzaj, Karolinka. Bo ja już miałam się przebrać piżamkę, a jest 20:15. A są wakacje.
Tak, ona się nie przebierze tej piżamkę, nie rozumiem.
No i mama chciała moją spódniczkę do prania. To trzeba jej było odepnąć, trzeba się było przebrać w piżamkę, no.
Wow. Tak, jak ty czasem całymi dniami chodzisz w piżamie. I uwaga, uwaga, ja tego nie zmyśliłam.
Nie.
Cykle i inne dwału.
No musimy to kupić. Jednak nie kupujemy bluzki żadnej głupiej, tylko kupujemy to.
Cykle i inne dwału.
A.
Wiesz, o co mi chodzi?
Nie, jakiś...
Patrz tu. Przeczytaj napis na tych perfumach.
Tak, okej, to się czyta Kevin Klein. Dobrze, jak widzicie, przecudownie wyglądamy.
Teraz się wylogowujemy na mnie szybko.
Perfekcyjnie.
O, ja się muszę... Ej, a te słuchawki po ile?
50.
A.
Są prestiżowe. Kupiłem sobie jeszcze piękne łażenie i...
Oksy.
Tak, oksy, jak widzicie, wyglądam
Teraz się wylogujemy, bo ja jestem...
Kamilka coś dokupiła do mi.
Chcę sobie dokupić jedną rzecz.
Aha, aha. Mhm.
Bo w sumie
No. Mhm.
mogę.
No dobra, to ten.
Przecież.
No nie zabraniam ci tego kupić.
I to i teraz ona jest już w ogóle wysterylizowana? Czy ten?
Jeszcze swojego domku do końca nie zrobiłam.
Aha, aha, aha. Aha. No dobra, to ten. Zapytam mamę i
Ale jestem piękna.
ten.
Ale pięknie.
Ale jakiś tukan oszalał.
A to do ciebie? Też samochodzie? Aha,
Tukanku. A moim ulubionym petsem jest otóż ta koalka, która umie chodzić.
aha, aha. Pojechali? Aha.
Tutaj mam taki nieurządzony do końca ten dom, ale to nieważne. Mogę was oprowadzić, bo tak na razie tutaj nic nie zmieniałam na razie, bo
Mhm. Ale daleko do Aha.
ja tutaj też nic na razie. No dobra, tutaj dałam takie krzesełko dla dzieci.
Mhm, mhm. Ale to jadą same czy z kimś teraz?
No, tutaj mam basen.
Aha, aha. Myślałam, że samym tam pojechać. Aha.
No tutaj mamy balkonik za tymi białymi drzwiami.
Mhm.
Tutaj tak na razie ten pokój wygląda. A tak na razie ten wygląda.
Mhm.
I teraz muszę sobie przypomnieć. Nie, nie chcę. No i dzisiaj na ziemi mało chodziłam. Shop. I to jest.
Aha. Tak?
Shop, no.
Mhm. Mhm. Ale to jakieś te tabletki czy
Dobra, szukamy tego.
Mhm. Mhm.
Szukamy. Tak. Family Home plus 200 Robux plus multi-bike.
Ale co jest, to nie robi jakichś problemów.
Kinka kupić sobie po tyle? Prawie 100 robuxów.
No to dobrze.
Możesz kupić, jeżeli chcesz.
Hmm.
Kupiło się?
Jak ten home wygląda, to ten home. Jak widzicie, ja tego domku to chyba nie jest ten taki, ten trochę lepszy. To jakiś taki jeszcze inny.
A po co tamten sprzedałaś?
Więc sprzedałam.
Mhm. Dostałaś domki tu?
No jakiś tam minimalny, może tak, tak generalnie, wiesz, bez przewrotów.
No taki, no ten home. Taki homik. I dostałam 200 tego pieniędzy i jakiś rower pokazywali. Taki prestiżowy nawet. Taki prestiż rower.
Tak, to jest bardzo prestiżowe.
Myślę, że się nawet opłacało. Myślałam, że to tak w ogóle jest zwierzak.
A.
Coś mi się pomyliło.
No,
Okej.
No ale to nieważne.
to jutro zresztą.
Ja już nic sobie nie dokupuję.
Zobaczymy, jak w tym domku jest na razie urządzili. Ja też już nic nie będę dokupowywać. O, pamiętam, jak ten domek kiedyś chyba mega chciałam. A nie, to jest jakiś jeszcze większy. Mam jakąś kuchnię, nawet ładnie ją urządzili. A tu jakąś tutaj tą łazienkę też ładnie urządziliście.
To fajnie.
Tutaj ten pokój taki jakby podstawowy, bym powiedziała. A tu mamy ten jeden pokoik na górze. Już się żegnam, więc do widzenia i pa pa.